Witam, nazywam się Kuba Michalski. Serdecznie zapraszam na mój koncert w Lubawce w piątek dwudziestego dziewiątego listopada o godzinie osiemnastej. Oczywiście w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury. Będę śpiewał głównie ballady Leonarda Cohena, stąd ten mój cohenowski kapelusz na głowie. Pewnie pojawi się też parę moich własnych ballad. A więc piątek, dwudziestego dziewiątego listopada, godzina osiemnasta. Serdecznie zapraszam.